Drodzy maturzyści, życzę Wam powodzenia na maturze, tego, żeby spełniły się Wasze wszystkie życiowe marzenia i plany. Wspominajcie nas ciepło, odwiedzajcie nas. Myślę, że te lata spędzone w bursie będziecie wspominać z łezką w oku. Zapamiętajcie tylko te dobre chwile. Powodzenia!
Cześć kochani. Bardzo żałuję, że nie mogę Was pożegnać w taki standardowy sposób. Wobec tego życzę Wam powodzenia na ten najbliższy czas, na czas matur. Będę za wszystkich trzymała bardzo mocno kciuki. Życzę Wam trafnych wyborów, odpowiedzialnych decyzji w życiu. Życzę Wam dobrego startu w dorosłość, owocnego przede wszystkim. Tego, żeby Wam wszystko się poukładało, żeby spełniły się Wasze marzenia. Przede wszystkim życzę Wam szczęścia i dużo, dużo zdrowia, bo to teraz jest najważniejsze. Bardzo dziękuję Wam za to, że mogłam Was poznać i mam nadzieję, że może jeszcze będziemy mieli okazję się wszyscy zobaczyć. Trzymajcie się i pozdrawiam Was serdecznie.
Kochani, trzymam kciuki, będzie dobrze.
Moi drodzy maturzyści, witam Was piosenką Marka Grechuty. Tyle było dni, tyle było chwil. Mam nadzieję, że część tych chwil, które spędziliście w bursie, będziecie mile wspominać. A tuż przed maturą chciałabym Wam życzyć połamania piór, aby to był dla Was dobry, spokojny czas, żebyście trafili na pytania, na które znacie odpowiedzi, żeby nie opuszczała Was wena twórcza. A po maturze życzę Wam realizacji planu, spełnienia marzeń i żebyście w tej gonitwie za sukcesem, za szczęściem swoim nie zapominali o najważniejszym, żeby być dobrym człowiekiem. Życzę Wam powodzenia i kończę piosenką Marka Grechuty. Do widzenia.
Witam Was, maturzyści, w dość takiej nietypowej scenerii. Chciałam Wam wszystkim podziękować za wspólnie spędzone chwile, za Wasze zaangażowanie, za inspirujące rozmowy. Jestem przekonana, że pomimo tej trudnej sytuacji, w jakiej się wszyscy znaleźliśmy, egzaminy dojrzałości przejdziecie pomyślnie. Życzę Wam weny twórczej. Życzę Wam, żebyście dokonywali trafnych wyborów życiowych, żebyście wierzyli w swoje możliwości. Dbajcie o siebie, szanujcie innych. No i wpadajcie do nas. Zapraszamy.
Witam Was, bursowicze, maturzyści, szczególnie maturzystki tegoroczne z mojej drugiej grupy, Zuzię, Ewę, Martynę i Karolinkę. Jestem nad Wisłą, niedaleko mojego domu. Nie tak planowałam się z Wami pożegnać. Myślę o Was, wspieram Was, a jestem przekonana, że z maturą poradzicie sobie super. Przed Wami długa podróż, dorosłe życie. Życzę Wam zdrowia, radości, optymizmu, pasji, siły, no i przede wszystkim dużo miłości. Przesyłam Wam pozytywną energię. Mam Was w sercu i we wspomnieniach. Serdecznie pozdrawiam, Beata Kołacka. A jeszcze mam dla Was kwiatki. Pięknie pachną. Pa!
Powodzenia, kochani, na maturach i w tym waszym już dorosłym życiu. I pamiętajcie, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Więc walczcie, kochajcie i bądźcie szczęśliwi.
Tak jak są piękne widoki tu nad Wisłą, tak życzę Wam pięknej przyszłości. Patrzcie optymistycznie. Powodzenia. Wychowawca grupy czwartej Bogdan Pawłowski.
Dzień dobry. Drodzy mieszkańcy Bursy, a przede wszystkim maturzyści. Chciałem bardzo serdecznie podziękować Wam za ten ostatni rok szkolny. Życzyć dużo sukcesów podczas tego najważniejszego egzaminu, który przed Wami, egzaminu dojrzałości. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie jak najlepiej. Wraz z dyrekcją, wszystkimi wychowawcami, a także personelem przygotowaliśmy dla Was muzyczną niespodziankę, utwór legendarnego polskiego zespołu punk rockowego, utwór pod tytułem Matura, a zespół to Farben Lehre.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie w ogóle. Nie śpi po nocach, strasznie się boi, szkoda mi dziewczyny mojej. Hura, hura, dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hura, hura, Broniewski, Stachura, marynara i fryzura, matura. Mój kolega ma dzisiaj maturę, nie ma czasu na piwo w ogóle. Puchną oczy, w gardle suszy, szkoda mi tak młodej duszy. Hura, hura, dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hura, hura, Broniewski, Stachura, I fryzura, matura. Nie matura, chęć szczera zrobi z ciebie oficera. Warto byś o tym pamiętał, gdybyś w razie nie zdał. Hura, hura, dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hura, hura, Broniewski, Stachura, marynara i fryzura, matura. Warto byś o tym pamiętał, gdybyś w razie nie zdał. Warto byś o tym pamiętała, widząc generała. Hura, hura, dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hura, hura, Broniewski, Stachura, marynara i fryzura, matura.